Cześć, tutaj Denis. Zapraszam na podsumowanie tego, co wiemy o nowych iPhone'ach jedenaście oraz o tym, co jeszcze zobaczymy na konferencji Apple, która już we wtorek dziesiątego września. Z roku na rok przecieków jest coraz więcej. W tym roku zobaczymy trzy nowe modele iPhone'ów. Model jedenaście, który będzie następcą iPhone'a dziesięć R z dwoma obiektywami oraz nowymi kolorami. Zobaczymy też następcę iPhone'a dziesięć S oraz dziesięć S Max, które najprawdopodobniej będą się nazywać iPhone jedenaście Pro oraz jedenaście Pro Max. Wszystkie nowe iPhone'y będą miały takie same wymiary jak zeszłoroczne modele. Oczywiście wszystkie nowe modele będą miały zainstalowany iOS trzynaście z nowym trybem ciemnym. Jeżeli chcecie zobaczyć, co nowego w iOS trzynaście, to zrobiłem o tym film, tutaj powinna pojawić Wam się karta. Jeżeli chodzi o aparaty, to model Pro oraz Pro Max ma mieć trzeci obiektyw, który będzie bardzo szeroki. Pozwoli to na większy zoom, kiedy będziemy się przełączać między obiektywami. Z kolei iPhone jedenaście, czyli następca dziesięć R, będzie miał dwa obiektywy i ten drugi to też będzie szerszy obiektyw, który prawdopodobnie będzie nawet szerszy niż ten obecny w iPhone'ie dziesięć S. Wszystkie obiektywy we wszystkich iPhone'ach mają mieć po dwanaście megapikseli. Pamięci prawdopodobnie będą niezmienione i znajdziemy sześćdziesiąt cztery giga w podstawowej wersji, dwieście pięćdziesiąt sześć w środkowej i pięćset dwanaście w największej wersji. Niestety nie będzie początkowej sto dwadzieścia osiem giga i niestety też nie będzie wersji jeden terabajt, tak jak jest to w przypadku iPadów. Ceny również raczej pozostaną niezmienione. iPhone jedenaście prawdopodobnie będzie w cenie iPhone'a dziesięć R, a iPhone jedenaście Pro w cenie iPhone'a dziesięć S i dziesięć S Max. Możemy zobaczyć jedynie niewielką podwyżkę ze względu na kurs dolara. Nowe iPhony mają mieć bezprzewodowe ładowanie zwrotne, co pozwoli naładować na przykład AirPods czy Apple Watcha. Wystarczy położyć AirPods na iPhone'ie i te zaczną się ładować. Ta funkcja znana jest między innymi ze smartfonów Samsunga. Prawdopodobnie w pudełku z iPhone'em znajdziemy nową, mocniejszą ładowarkę z U S B C, tak jak ta od iPada, ale sam iPhone będzie miał dalej złącze Lightning. Przednia kamera we wszystkich modelach również ma być lepsza i teraz zamiast siedmiu megapikseli będzie ich dwanaście. Face I D również ma lepiej działać i ma wyłapywać naszą twarz z większych kątów, nie trzeba będzie mieć telefonu już bezpośrednio przed twarzą. Mam nadzieję, że będzie działać to na tyle dobrze, że będzie można postawić telefon na biurku i ten odblokuje się, jeżeli dostaniemy jakieś powiadomienie i na niego spojrzymy. Co jeszcze zobaczymy na konferencji? Prawdopodobnie nowego MacBooka Pro szesnaście cali z nowym mechanizmem klawiatury, który zastąpi MacBooka Pro piętnaście cali. Również odświeżony model podstawowego iPada w rozmiarze dziesięć przecinek dwa cala, nowy Apple Watch serii piątej, który ma wyglądać jak seria czwarta. Nowością ma być natomiast powrót do ceramicznej koperty oraz całkiem nowa tytanowa koperta. Ostatnio również mówi się o nowym Apple T V, które prawdopodobnie będzie miało mocniejsze parametry, aby obsłużyć gry z serwisu Apple Arcade. Oprócz tego możliwe, że zobaczymy lokalizatory rzeczy podobne do tych od Tile, które pozwalają znaleźć na przykład kluczyki od auta. Prawdopodobnie będą mieć okrągły kształt i będą działać dużo dokładniej ze względu na nową technologię Ultra Wide Band. Mówi się, że ta technologia potrafi ocenić odległość na pięć do dziesięciu centymetrów w porównaniu do pięciu metrów Wi-Fi i Bluetooth. Niestety ta technologia będzie dostępna tylko w nowych iPhone'ach, ale możliwe, że trackery będą działać również ze starszymi iPhone'ami, tak jak działają trackery Tile, i będą wykorzystywać po prostu Bluetooth i będą troszkę mniej dokładne ze starszymi iPhone'ami. Technologia Ultra Wideband ma być w przyszłości użyta w innych produktach Apple. Naturalnym wydaje się użycie jej w AirPods, gdzie będziemy mogli łatwo zlokalizować pudełko albo same słuchawki. W iPhone'ie te urządzenia będą wyświetlać się w aplikacji Find My w zakładce Items, czyli po polsku rzeczy najprawdopodobniej. Tam też będzie można zobaczyć je na mapie lub odtworzyć na nich dźwięk, by łatwiej je znaleźć. Oprócz tego na konferencji zobaczymy oczywiście nowe systemy. Poza iOS i iPadOS trzynaście zobaczymy również watchOS sześć dla zegarków oraz tvOS trzynaście. Wciąż czekamy też na Apple Arcade, czyli serwis gier w abonamencie oraz konkurenta dla Netflixa, czyli Apple T V plus. Oba te serwisy mają wystartować jesienią. Mam nadzieję, że na konferencji poznamy oficjalne ceny oraz dokładne daty premiery. Wciąż czekamy też na premierę Maca Pro oraz wyświetlacza Display Pro X D R, najprawdopodobniej tak się nazywa, oraz podstawki do tego wyświetlacza, która kosztuje tysiąc dolarów. Konferencja Apple już we wtorek. Dajcie znać w komentarzach, na co najbardziej czekacie i co chcielibyście zobaczyć. Po konferencji zrobię film z podsumowaniem tych wszystkich nowości. Być może Apple zaskoczy nam z czymś jeszcze. Tymczasem, jeżeli podobał Ci się ten film, to tradycyjnie przypominam o łapce w górę, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to zostań na dłużej, zostaw suba. W tym filmie to już wszystko. Do zobaczenia w następnym. Dzięki, hej!